Ej, dobra, ja nie wiem, co to jest, bo to miał być model auta, ale kurwa, jak zaczynasz go oglądać, się zastanawiasz, czy to zaraz nie odpali samo. Drzwi wszystkie się otwierają, maska otwiera się, bagażnik też i pod spodem masz pełnosprawne koło zapasowe, serio. W środku przesuwany fotel, cup holder, nawet wykładziny i zamsz. Podświetlenie ambiento, lolo, normalnie ci się wszystko świeci w aucie, nawet jak w nowym, nie? Kierownica działa, rozkręca razem z kołem, zawieszenie się ugina, dotykasz paluszkiem i czujesz, jak pracuje. Dach szklany, półka w bagażniku też jest. Nawet możesz zdjąć pokrywę silnika i wymienić kurwa zawory. Jak coś ci nie pasuje, zdejmujesz. I teraz najlepsze, pilot jest jak od prawdziwego R S siedem. Zamykasz, otwierasz, tryby świateł, policyjne, kierunkowskazy, nawet zwykłe, klakson na kierownicy. Człowieku! Lusterka się składają, nie trzeba palcem, same. I to wszystko ładuje się przez U S B C, żadne baterie, żadne pierdolenie z wymieniania być co tydzień. I teraz tak, czy to jest zabawka? No nie wiem. Jak zabawka wygląda tak, to ja chcę być dzieciakiem do końca życia. I to kosztuje tyle, co dwa wyjścia do Żabki, serio. A, jak wy, a wygląda, jakby kosztowało więcej niż moje auto.